Cyprian Kamil Norwid, coś ty Atenom zrobił, Sokratesie. Coś ty Atenom zrobił, Sokratesie, że ci ze złota statuę lud niesie otruwszy pierwej. Coś ty Italii zrobił, Alighieri, że ci dwa groby stawi lud nieszczery wygnawszy pierwej. Coś ty, Kolumbie, zrobił Europie, że ci trzy groby we trzech miejscach kopie okuwszy pierwej. Coś ty uczynił swoim, Kamoensie, że po raz drugi grób twój grabarz trzęsie, zgłodziwszy pierwej. Coś ty, Kościuszko, zawinił na świecie, że dwa cię głazy w dwóch stronach gniecie, bez miejsca pierwej. Coś ty uczynił światu, Napoleonie, że cię w dwa groby zamknięto po zgonie, zamknąwszy pierwej. Coś ty uczynił ludziom, Mickiewiczu. Więc mniejsza o to, w jakiej spoczniesz urnie, gdzie, kiedy, w jakim sensie i obliczu, bo grób twój jeszcze odemkną powtórnie. Inaczej będą głosić twe zasługi i łez wylanych dziś będą się wstydzić, a lać ci będą łzy potęgi drugiej ci, co człowiekiem nie mogli cię widzieć. Każdego z takich jak ty świat nie może od razu przyjąć na spokojne łoże i nie przyjmował nigdy, jak wiek wiekiem. Bo glina w glinę wtapia się bez przerwy, gdy sprzeczne ciała zbija się aż ćwiekiem później lub pierwej. Nie jestem specjalistą, ale o wierszu się chętnie wypowiem. Cyprian Kamil Norwid, no na początku może zacznę od genezy. Cyprian Kamil Norwid był poetą mało znanym i odkrytym dopiero w epoce Młodej Polski przez innych poetów. Warto tutaj wiedzieć, że na dole wiersza jest dopis: pisałem w Paryżu 1856 roku w styczniu. W poprzednim roku, w listopadzie, czyli 3 miesiące wcześniej, umarł Adam Mickiewicz. Dlatego ten wiersz w pewnym sensie nawiązuje do niego oczywiście. Cyprian Kamil Norwid to poeta romantyczny i to właściwie wszystko, co musicie wiedzieć z takiej genezy podstawowej. Dalej, jeżeli chodzi o analizę wiersza. Wiersz składa się z trzech części ponumerowanych 1, 2, 3. Pierwsza z nich, trochę bardziej wyjątkowa od innych, składa się z 6 takich trzywersowych zwrotek i jednej jednowersowej na końcu, coś ty uczynił ludziom Mickiewiczu, a pozostałe dwie to 7 i 6 wersów. W wierszu mamy różne środki stylistyczne. Wyjątkowo nie rzucają się na pierwszy rzut oka epitety, tak jak w 99% wierszów, tylko pytania retoryczne, czyli tytułowe coś ty Atenom zrobił Sokratesie, ale również coś ty Italii zrobił Alighieri, coś ty Kolumbie zrobił Europie i wszystkie te pozostałe. Natomiast epitetów oczywiście w wierszu nie brakuje. Mamy tutaj na przykład złotą statuę, którą lud niesie Sokratesowi, albo lud nieszczery. Pojawiają się metafory, Pojawia się język potoczny, na przykład konkretnie, więc mniejsza o to, to jest kolokwializm. Mamy przerzutnie, a lać ci będą łzy potęgi drugiej ci, przecinek. Zdanie jakby jest przerzucone do następnego wersu. Jeżeli chodzi o interpretację, myślę, że jest dosyć prosta. Podmiot liryczny wymienia tutaj wielkich ludzi, którzy dokonali wielkich rzeczy, przy czym, jak to by zazwyczaj bywa w historii, z wielkimi ludźmi i z wielkimi rzeczami można na nie patrzeć z jednej albo z drugiej strony. I nierzadko bywa tak, że ktoś, kiedy umiera, jest uznawany za bohatera, a potem te honory mu się odejmuje, albo na odwrót, ktoś umiera bez honorów, bez szacunku, a potem pośmiertnie nadaje mu się ordery, medale, przywraca się go, uniewinnia, tworzy z niego bohatera. Ten wiersz właściwie jest po prostu opinią poety, który najpewniej kryje się za podmiotem lirycznym. Mówi zwyczajnie o tym, że trzeba się pogodzić z tym, że nienawiść ze strony społeczeństwa, to, że często jest się tą czarną owcą, to jest część bycia wielką osobą po prostu. Podmiot tutaj przyrównuje Mickiewicza do takich właśnie osób jak Sokrates, jak Napoleon, wyraźnie przewidując, co się stanie w przyszłości z ciałem Mickiewicza. Teraz wiemy już na przykład, że prochy Adama Mickiewicza są na Wawelu, sprowadzone z Francji w 1890 roku. Wiersz jest napisany pięknym językiem, jest bardzo wprost, nie ma tutaj jakichś specjalnych zakamarków, łamigłówek logicznych, jakichś rzeczy, które trudno zrozumieć. Jest to po prostu wiersz o przemyśleniach poety i jest to bardzo dobry wiersz. Rzeczywiście pokazuje pewien schemat, który następuje w rzeczywistości. Rzeczywiście wielcy ludzie często niedoceniani są w swojej epoce, dopiero później, jak Van Gogha, jak Napoleona, którego zamknięto na wyspie, jak wielu, wielu innych wielkich ludzi. Mam nadzieję, że podobał się bardzo krótki wiersz, bardzo przyjemny. Miło się go czyta nawet właśnie fajnie, przez to, że nie ma jakiejś ukrytej interpretacji, tylko tak <laughs> myślę przynajmniej, ja go tak interpretuję, jako po prostu przekaz poety do czytelnika. Mam nadzieję, że troszeczkę się bardziej osłuchałeś, osłuchałaś. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, zostaw komentarz. Jak coś źle powiedziałem, powiedz mi dlaczego. I dzięki wielkie. Do usłyszenia.